Cześć! Czy wiesz, jak prawidłowo użyć naszego uniwersalnego smaru Valvoline White Grease? Co jest ważne, na co zwrócić uwagę, jakie są jego zalety? Mam na imię Mateusz. Jestem specjalistą Valvoline Polska i dziś pokażę Tobie, jak możesz wykorzystać ten produkt. Valvoline White Grease to wysokowydajny smar stosowany jako smar do części mechanicznych wykonywanych z tworzyw sztucznych lub metalu. Ten samochodowy spray techniczny chroni części i komponenty przed zużyciem, korozją, wodą i niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. Dzięki najwyższej jakości składnikom zapewnia doskonałe smarowanie, bezbłędne działanie i doskonałą ochronę. Jest to produkt przeznaczony do połączeń ruchomych, wahliwych, rzadziej używanych. Posiada wysokie zdolności penetrujące i silnie wypierające wodę. Valvoline White Grease to produkt specjalnie opracowany, który wydłuża żywotność połączeń metal-plastik, metal-metal, zawiasy, zamki, odboje, gumy, ograniczniki i wiele, wiele innych. Jego konsystencja jest stabilna. Dzięki temu brud nie przywiera do niej, smar jest trudno wymywalny i odporny na wysokie temperatury. Pamiętaj, przed użyciem wstrząśnij i aplikuj go na czystą i suchą powierzchnię. Jeśli masz pytanie dotyczące tego produktu, zadaj je w komentarzu. Na pewno na nie odpowiemy. Do zobaczenia.